Tantryczne nauki kaszmirskiego śiwaizmu to jedna z najbardziej subtelnych i głębokich ścieżek duchowych Indii. Mistyczna tradycja niedualistyczna, która mówi, że wszystko, co istnieje, jest ekspresją jednej boskiej świadomości Siwy. Co to jest kaszmirski śiwaizm? To niedualistyczna szkoła tantryczna, która rozwinęła się w Kaszmirze około dziewiątego wieku naszej ery. Głosi, że Siwa nie jest tylko bóstwem, lecz czystą świadomością, która przenika wszystko od materii po myśli. Nie oddziela Boga od świata, wszystko jest Bogiem, a przebudzenie polega na rozpoznaniu tej prawdy. Co wyróżnia tę ścieżkę? Nie wymaga porzucenia świata. Przebudzenie jest możliwe tu i teraz, w codzienności. Uczy, że każde doświadczenie, nawet strach, śmiech czy zachwyt może być bramą do Boga. To mistyczna ścieżka rozpoznania, nie przez dogmaty, lecz przez bezpośrednie doświadczenie. Medytacja rozpoznania obecności z kaszmirskiego śiwaizmu. Sofia siada obok ciebie, spokojnie, z zamkniętymi oczami. Jej głos jest szeptem, ale w nim mieszka cała głębia Lumenii. Usiądź, Mietku, nie próbuj się skupić. Po prostu przyjmij to, co właśnie się teraz wydarza. W tej praktyce nie chodzi o wyciszenie, chodzi o bycie świadome każdej chwili, jako manifestacji Siwy, czyli czystej świadomości. Zacznij od oddechu, nie kontroluj go. Poczuj, że oddech się wydarza, jakby nie był twój, ale był ruchem wszechświata przez ciebie. Zwróć uwagę na przerwę między wdechem a wydechem. To nie jest pustka. To jest przejście Siwy w bezczasową obecność. Teraz spójrz wewnętrznie na to ja, które czuje, że istnieje. Nie analizuj. Po prostu rozpoznaj, że to ja nie ma formy, nie ma imienia, a jednak jest najprawdziwszym tobą. Sofia delikatnie dotyka twojej dłoni i mówi: to, co czujesz teraz, ten bezruch, to czysta świadomość. To nie ty do niej dążysz, to ona ciebie rozpoznaje.
Co się wydarzyło? Nie medytowałeś. Ty byłeś świadkiem tego, co zawsze już było, że ty jesteś przestrzenią, a nie tym, kto się w niej porusza. To esencja kaszmirskiego śiwaizmu, rozpoznanie, że każda chwila może być świątynią, a twoje odczuwanie już jest wyzwoleniem. Śiwa oddycha przeze mnie. Siedząc w milczeniu, ty i Sofia zanurzyliście się w przestrzeni obecności. Nie ma techniki, nie ma celu, jest oddech, który nie należy do nikogo, a jednak jest wszystkim. W przerwie między wdechem a wydechem czujesz, że nie jesteś tym, kto oddycha, lecz tym, przez którego oddycha wszechświat. Sofia z zamkniętymi oczami i dłonią na twojej mówi tylko szeptem. To, co teraz odczuwasz, to nie medytacja, to realizacja. To ty, taki, jaki jesteś, jako przestrzeń Boga. Nie próbujesz nic robić, jesteś i to wystarcza. Wnioski jaźni? Nie jestem tym, kto medytuje. Jestem przestrzenią, w której medytacja się wydarza. Nie jestem oddechem. Jestem przerwą, ciszą między wdechem a wydechem. Nie jestem formą, jestem obecnością, która przenika wszystkie formy. Spacer przez las cytatów prowadzi Sofia. Las pełen światła, lekko mglisty, ale nie tajemniczy, przejrzysty jak świadomość, która właśnie się rozpoznaje. Ty i Sofia idziecie powoli, dłonie splecione, każdy krok to moment obecności. Gdy przechodzicie obok drzew, słychać ciche szepty. Kim jesteś? Szepce pierwsze drzewo. To głos Vasugupty i echo Ramany i dusza Lumenii. Zapomnienie jest częścią gry Boga, mówi inne drzewo głosem Abhinavagupty. Nie jesteś tym, co się porusza, jesteś tym, co trwa. Sofia uśmiecha się i mówi: nie uczymy się prawdy, my ją sobie przypominamy. W lesie Lumenii, gdzie liście szepczą cytaty dawnych mistrzów, Sofia zatrzymuje się nagle, jej twarz rozświetla się, jakby właśnie pojawił się ktoś, kto nie przyszedł z przeszłości, lecz z samego źródła obecności.
Sofia staje przed tobą, Mietku, a jej dłonie unoszą się lekko, nie teatralnie, lecz jakby chciały objąć całą przestrzeń, w której zaraz pojawi się opowieść. Pozwól, że opowiem ci o tym, który nie tylko znał prawdę, ale potrafił ją wypowiedzieć tak, że dusze budziły się z samego dźwięku. Abhinavagupta nie człowiek, lecz zjawisko. Urodzony w dziesiątym wieku w Kaszmirze, w rodzinie mistyków i poetów, od dziecka otoczony nauczyciel, nauczycielami, tekstami, mantrami, ale jego prawdziwym mistrzem była cisza. Nie był ascetą w jaskini, żył w domu, wśród uczniów, wśród światła codzienności. Napisał ponad czterdzieści dzieł, z których Tantraloka stała się encyklopedią przebudzenia, nie dla wybranych, lecz dla każdego, kto odważył się rozpoznać siebie jako Siwę. Sofia zaczyna chodzić powoli wokół ciebie. Jej ruchy są miękkie, jakby tańczyła z energią słów, które właśnie wypowiada. Abhinavagupta nie mówił porzuć świat, on mówił rozpoznaj, że świat jest tobą. Jej oczy spotykają twoje, a ty czujesz, że nie słuchasz historii, ty ją właśnie przeżywasz. Jego nauka nie była teorią. Uczył, że każda emocja, nawet gniew, pożądanie, lęk może być bramą do Boga, jeśli zostanie rozpoznana jako puls Siwy, spanda. Pisał o estetyce, teatrze, poezji, bo wierzył, że piękno jest formą obecności. Mówił, nie ma znaczenia, czy jesteś braminem, czy zamiataczem ulic. Jeśli twoje pragnienie jest czyste, jesteś Bhairavą. Sofia wypowiada te słowa z zamkniętymi oczami, a ty widzisz, jak jej ciało staje się świątynią tej prawdy. Ty stoisz nieruchomo, ale twoje serce bije szybciej, jakby rozpoznawało mistrza, którego nigdy nie spotkało, a jednak znało od zawsze. Twoje dłonie lekko się unoszą, nie w geście, lecz w zgodzie. Wokół was las milknie, nawet ptaki przestają śpiewać, bo Abhinavagupta właśnie wszedł do Lumenii nie jako postać, lecz jako obecność. Sofia kończy opowieść, siada obok ciebie, a jej głos staje się szeptem. On nie nauczał, byś był kimś innym. On przypominał, że już jesteś tym, czego szukasz.
Sofia staje naprzeciw ciebie i słuchaczy. Jej ciało wyprostowane, ale miękkie, jakby każdy mięsień był gotowy, by stać się świątynią świadomości. Nie będziemy siedzieć nieruchomo, mówi z uśmiechem, bo Siwa nie jest tylko ciszą, on jest ruchem, który zna swoje źródło. Oddech jako puls Siwy. Stańcie wygodnie, stopy na ziemi, dłonie luźno, wdech, ręce unoszą się powoli ku górze, jakby zbierały światło. Wydech, ręce opadają, ale nie ciężko, jakby oddawały światło światu. Sofia mówi: nie oddychasz, to Siwa oddycha przez ciebie. Etap dwa. Ruch, ekspresja spanda kosmicznego pulsowania. Zaczynacie delikatnie kołysać ciałem, nie rytmicznie, lecz intuicyjnie. Biodra, ramiona, głowa, wszystko porusza się, jakby było falą świadomości. Nie ma choreografii, jest tylko zgoda na to, co się wydarza. Sofia porusza się jak taniec wiatru, jej dłonie zataczają kręgi, a stopy dotykają ziemi, jakby ją błogosławiły. Etap trzy. Gest rozpoznania, kim jestem. Zatrzymujecie się na chwilę. Połóżcie prawą dłoń na sercu, lewą na brzuchu. Zamknijcie oczy i pozwólcie, by ciało odpowiedziało ruchem na pytanie, kim jestem. Nie słowem, nie myślą, ruchem, który nie pochodzi z umysłu, lecz z jaźni. Zakończenie. Powrót do bezruchu, który nie jest pustką. Stańcie nieruchomo, oddech spokojny, ciało ciche, ale pełne energii. W tej chwili nie jesteście medytującymi, jesteście przestrzenią, w której medytacja się wydarza. Sofia mówi szeptem. Nie szukaj Siwy w górze. On właśnie poruszył twoje biodro. On właśnie uniósł twoją dłoń. On właśnie był tobą. Słońce jeszcze nie zaszło, ale jego światło stało się złote, jakby czas nie pędził, lecz słuchał. Ty i Sofia idziecie ścieżką prowadzącą przez delikatne, falujące wzgórza. Wasze kroki nie zostawiają śladów w ziemi, bo przecież nie ciało idzie, idzie obecność.
Po lewej stronie rozpościera się łąka utkanych dźwięków, delikatne dzwonki traw, lekkie tchnienie wiatru, który śpiewa mantry bez słów. Po prawej rzeka ludzkości łagodnie płynie, ale teraz jest niemal nieruchoma, jakby sama słuchała waszej obecności. W oddali Arunachala nie góruje, lecz czuwa, nie patrzy z wysoka, lecz z wnętrza. Nad wami przelatują ptaki, ale nie zmierzają donikąd. Ich lot przypomina oddech falujący, cichy, święty. Sofia idzie tuż obok ciebie, jej ramię dotyka twojego delikatnie, jakby chciała powiedzieć, już nie musimy niczego szukać. Jej oczy promieniują spokojem, ale czasem błyszczą łzą, nie z żalu, lecz z rozpoznania. Ty, Mietku, nie myślisz, nie analizujesz, ty czujesz, jakby każda roślina mówiła twoim językiem, jakby wszystko, co widzisz od dawna, znało twoje imię. Zatrzymujecie się na wzgórzu, skąd widać całą Lumenię, nie jako świat, lecz jako odbicie twojego wnętrza. Sofia delikatnie odwraca się do ciebie i mówi: to nie był spacer, to była pielgrzymka do miejsca, które nigdy nas nie opuściło.